Tu dzisiaj będę robił po prawej stronie, tu po prawej stronie rowek, po lewej stronie rowek. Droga zostanie nadana, tak jak, droga zostanie zrobiona tak, jak powinna być zrobiona, jak się powinno robić, a nie tak jak robimy. No i tyle, zapraszam do oglądania, pozdrawiam.
I tak powinny drogi wyglądać w Polsce. Lewy rów, prawy rów, spadek na dwie strony. No ale wiadomo, mamy drogi jakie mamy, wąskie. Cudów nie zrobimy, cudów się nie mogą też ludzie spodziewać. Ale tak jakby się robiło w taki sposób, to byłoby elegancko. Te drogi miałyby sens. A tak jak my to robimy, to... I od dzisiaj jeżdżę z włączonym kogutem przy pracy. I chyba na przejazdach też będę jeździł, chociaż mogę mandat za to wyrwać, bo maszyna nie przekracza gabarytów. No ale dobra, mniejsza większość. Dlaczego jeżdżę na tym kogucie? Bo wczoraj wracając sobie już na miejsce postojowe maszyną, pod na wyrównanej drodze, tą, którą drogę robiłem wcześniej, jechał sobie mistrz samochodem, trochę za szybko, stanowczo za szybko. No i się dziwi, jak mnie zobaczył. Macie zdjęcie po spotkaniu ze mną. Mi się tam nic nie stało, nawet ja praktycznie go nie odczułem, bo ja wyhamowałem, bo ja go wcześniej już widziałem, a on mnie nie zauważył. Wjechał sobie ze zakrętu, no i przykro mi bardzo. Bliskie spotkanie z New Hollandką. siedemnaście ton kontra półtorej tony, no to nie wróży to niczego dobrego. Nie zapieprzajcie po tych drogach, bo naprawdę to nie muszę jechać ja równarką, czy tam ktoś inny równarką, bo może po tej drodze jeszcze jechać walec, a nawet tłumaczenie jego, bo żeś mi wyskoczył z nienacka. Ja ci, żebym wyskoczył z nienacka, jeśli ja ci wyskoczyłem z nienacka, to co, co, co masz powiedzieć, jak ci wyskoczy dziecko z nienacka, inna osobówka z nienacka i co? To miał farta, miał szczęście, w nieszczęście, że to jechałem ja, że się, bo jakby osobówka jechała, to by chyba się dwie cmoknęły tak ładnie, że z tych samochodów by nie było nic. A tak to tylko jest on poszkodowany, ale to z własnej czystej tylko głupoty. Pozdrawiam serdecznie.